Co takim najbardziej wstrząsającym chyba króciutkim zdaniem, które usłyszałam od jednego z moich rozmówców z połamanego celibatu, to było zdanie, że przyjmując święcenia ja nie wiedziałem, że nie będę umiał żyć sam. Bo ten człowiek nie miał nigdy okazji sprawdzić, że nie będzie umiał być sam. I to nie jest takie proste, bo niektórzy powiedzą, no w wieku 25 lat też się żenimy, jest na całe życie. Ja mówię, super, tylko że tą żonę znajdujesz sobie trochę inaczej. Oni tutaj, idąc do seminarium w wieku 19 lat, to jest trochę tak, jakby ktoś ci powiedział w wieku 19 lat, ożenisz się z Jaćką od sąsiadów. Koniec. I przez następnych 6 lat ty się z tą Jaćką przygotowujesz do małżeństwa. To już ci nie daje takiej szerokiej perspektywy, jak wtedy, kiedy wyjeżdżasz na studia i możesz poznawać dziesiątki dziewczyn, nie? Ty już wiesz, że wszystko, co robisz, całe twoje życie i każdy twój krok jest już przygotowywaniem się do ślubu. Co więcej, cała wieś wie, że ty się przygotowujesz do ślubu z tą Jaćką, nie?